Bartosz Pasik dla portalu Fightsport. Bartosz, zawalczysz na gali Grappler Night 3. Będzie to twoja druga walka zawodowa. Z tego co wiemy, prowadzisz własny klub. Powiedz, jak łączysz treningi, które musisz sam prowadzić, z treningami, które jako zawodnik musisz sam wykonywać?
Powiem, że teraz, po upływie pewnego czasu, kiedy moi uczniowie już zaczęli coraz bardziej się rozwijać, ja mam nawet teraz niektórzy czasami z nimi ciężko, jak jestem na przykład bardziej zmęczony, czy coś, bo wiadomo, tej różnicy ogromnej doświadczenia nie przeskoczymy, ale oni, ci, którzy się bardzo szybko rozwijają, mam z nimi coraz ciężej walczyć, więc nawet walcząc, ucząc, ja z nimi trenuję na bieżąco i trenując z nimi na bieżąco, ja rozwijam się również, bo oni po pewnym czasie wybierają swoją technikę. Na początku to patrzyli może na mnie bardziej, jak ja robię pewne rzeczy, a im to może nie odpowiadało, bo jeden, wiadomo, miał dłuższe nogi i mógł zakładać inne techniki niż ja, inaczej prowadzić walkę, ale z upływem czasu oni coraz lepiej sobie radzą sami, rozwijając się. No ostatnio wczoraj tak, dzisiaj jest wtorek, wczoraj mój uczeń założył drugiemu uczniowi, walcząc, odwrotny trójkąt, co mnie niesamowicie zszokowało, bo ja nie uczyłem go tej techniki, więc to było bardzo, bardzo, bardzo miłe. Grzesiu, szacun. <laughs> I myślę, że można to połączyć, zwłaszcza że jeszcze trenuję w drugim klubie, gdzie tam uczę MMA, ale jest to również boks, kickboxing oraz parter, sam grappling. I trenuję sobie po prostu już z moimi kolegami, trenerami.
Na gali Grappler Night 3 zmierzysz się z Damianem Majewskim. Ty jesteś zawodnikiem bardziej parterowym. Damian jest bokserem. Trenuje w Nastula Club. Powiedz, no oczywiście parter to będzie twoja domena, ale jak ty się czujesz, jeżeli chodzi o walkę w stójce?
Na pewno nie tak mocno jak Damian. <laughs> Ja nie mam tego doświadczenia w stójce. Trenowałem wcześniej, trenując filipijskie sztuki walki, miałem trochę tej stójki, ale bardziej w semikontakcie. To było bardziej punktowe, bardziej na delikatnie. Nie miałem kontaktu z full kontaktem. Nie mogłem tak się obyć z tym jak Damian, ale coś tam, odkąd przeszedłem do MMA, coś tam zacząłem robić pod tym kątem.
Przeszedłem dosyć dawno, ale za bardzo spodobał mi się parter, żeby zwrócić...
A przepraszam, że ci przerwę, powiedz, jeżeli chodzi o parter, jaki pas? Jesteś posiadaczem jakiegoś pasa Brazilian Jiu Jitsu, czy raczej trenujesz submission?
Nie, trenuję submission. Tak, nie mam niestety pasa w brazylijskim, bo nie trenowałem czysto brazylijskiego jiu-jitsu.
Ale nie martw się, jak powiedział Royce Gracie, pas to tylko 2 centymetry, przepraszam, 2 cale, które chronią twoją dupę, więc pasy nie walczą.
Tak, zgadzam się absolutnie z jego słowami. Bardzo mi się podobał ten cytat i jestem tego samego zdania. Pas nie musi odzwierciedlać, choć może, umiejętności. Ja walczyłem z wyższymi pasami i wygrywałem z nimi, więc można.
Bartek, bo ty uczestniczyłeś jako trener w drugiej gali, twoja podopieczna Dominika Skołożyńska walczyła z Krysią Iwanow, teraz będzie znowu rewanż. Jak oceniasz organizacyjnie tą galę, no i rozwój tej organizacji, zważywszy, jak pamiętasz, tą pierwszą i drugą i trzecią edycję, przepraszam.
Druga była przygotowana dobrze. Nie powiem, że rewelacyjnie, bo było trochę opóźnienia, ale tak było bardzo dobrze przygotowane, bardzo dobry spektakl urządzili nam organizatorzy i wiem, że teraz będzie jeszcze lepiej i wszystko będzie dopracowane, bo rozmawiałem z moim kolegą i organizatorem Frankiem. Z tego co wiem, będzie wszystko dopracowane co do centymetra, nie będzie tam żadnego uchybienia i wierzę mu absolutnie, bo potrafi organizować zarówno turnieje, jak i gale.
Powiedz, bo tutaj była próba wywołania słownej potyczki między tobą a Damianem. No zachowaliście się profesjonalnie. Powiedz, ty wolisz walczyć z kimś, do kogo masz szacunek, czy jakoś się nakręcasz przed tymi pojedynkami?
Wolę walczyć z kimś, do kogo mam szacunek, ponieważ jestem sportowcem przede wszystkim. Ja lubię robić show, ale sportowe, a nie medialne. Dla mnie kogoś obrażanie przed walką to nie jest żadna, nie wiem, sportowa zagrywka, bo to dla mnie to jest bardziej buractwo niż sport.
Bartek, powiedz, czego możemy się spodziewać po tobie na nadchodzącej gali? No jakbyś mógł zachęcić fanów do obejrzenia twojego pojedynku?
Będzie ciekawie, to na pewno, zwłaszcza że mamy tak odmienne style. Walka zaczyna się w stójce, to wiadomo, więc ze stójki będzie miał przewagę Damian, to na pewno, lecz Damian nie kopie tak często jak ja, więc może spróbuję w tą stronę, może trochę podystansuję kopnięciami, choć ręce mam bardzo szybkie, jak to bokser.
W boksie oglądałem wszystkie jego walki. Szybki jest, chyba wygrał wszystkie, które widziałem. Albo
No to z tego co pamiętam, to Damian ma 80 walk w boksie.
bokserskich. To bardzo, <laughs> bardzo doświadczony bokser. Amatorsko wiadomo, ale żaden zawodowiec nie było tak, żeby nie walczył amatorsko, a zostawali wielkimi mistrzami. Damian <laughs> To jest ewenement.
A Bernard Hopkins? Bartek, na koniec powiedz, kto pomaga Ci w przygotowaniu do tego pojedynku, komu chciałbyś za to podziękować?
Teraz przygotowuję się w klubie Gimnazjum Apin w Wyszkowie i serdecznie im chciałbym podziękować za udostępnienie mojej sali dla mnie, za treningi, za to, że pomagają mi na całej długości, jeśli tylko ich poproszę. Znajdą czas zawsze, żeby ze mną potrenować. I to jest fajne i im najbardziej chcę podziękować. No i przede wszystkim Renacie Naczaj za te wszystkie lata, które mnie uczyła i mi się wydaje, że jeszcze pouczy trochę, bo nie zamierzam przerywać. Ostatnio przerwałem sobie na długi czas treningi Unii, ale jeszcze Unii potrenuję, tego jestem pewien.
Bartek, dziękuję Ci bardzo za wywiad. Bartosz Pasik dla portalu Fightsport.pl.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.